Przygotowując stanowisko do pracy, pierwszą bezwzględną rzeczą, którą musimy zrobić, niezależnie od długości posiadającej liny i od długości zjazdu, którą będziemy wykonywać, to zabezpieczyć końcówkę tej liny przez niekontrolowanym wyjechaniem naszych przyrządów, czyli zawiązujemy sobie około meterka od końca stoper na linię. To jest pierwsza podstawowa, podstawowa rzecz. Mając dwa punkty, każdy z tych punktów ma minimalną wytrzymałość tych piętnastu kilonewtonów. Jest to punkt zamontowany w betonie. Każdy z tych punktów posiada ważny przegląd na co najmniej rok czasu, chyba że prawodawstwo krajowe mówi o tym inaczej, wtedy te przeglądy wykonujemy, wykonujemy częściej. Używając karabinków będziemy sobie łączyć te dwa punkty za pomocą stanowiska Y, używając węzełków podwójnej ósemki oraz motyla alpejskiego. Zwracamy uwagę na to, żeby węzły były schludnie, ładnie zawiązane, końcówki wystające z lin, żeby nie były zbyt długie, ponieważ znowu w miejscu pracy będzie groziło to tym, że jeżeli mamy końce lin za długie, potencjalny technik może nam się do tego, do tego wpiąć i również może dojść do sytuacji potencjalnie niebezpiecznej. Czyli zawiązaliśmy sobie na linię podwójną ósemeczkę. W odpowiednim miejscu na linię wymierzamy sobie odpowiednią ilość potrzebną do wywiązania motyla alpejskiego. Wywiązujemy sobie motyla alpejskiego na linię, układamy węzełek, zaciągamy w trzech kierunkach, wpinamy i sprawdzamy. Obciążając linę, nasz kierunek zjazdu jest na środku punktu do dołu, kąt jest poniżej dziewięćdziesięciu stopni, więc jedną linę mamy przygotowaną. Z drugą liną dokładnie robimy to samo, czyli przygotowujemy sobie zakończenie liny w postaci stopera na końcu liny i podwajamy sobie dokładnie to samo, co zbudowaliśmy. Czyli znowu wywiązujemy sobie podwójną ósemkę, dopinamy do jednego z punktów, zakręcamy karabinek. Od razu ściskam sobie po obwodzie, weryfikując, czy ten karabinek jest zakręcony. No i wywiązujemy sobie motyla alpejskiego na linię. Układamy sobie węzełki, tak żeby były pozaciągane, nieposkręcane. Wpinamy Obciążamy sobie linę. Mamy jedną linę roboczą, drugą linę asekuracyjną. Możemy się wpiąć do tego i zjechać. Obciążając te liny, kąt jest poniżej dziewięćdziesięciu stopni, więc siła działająca na jeden i drugi punkt również będzie poniżej siedemdziesięciu, siedemdziesięciu procent. Drugi sposób, za pomocą którego możemy zbudować sobie takie stanowisko, to są uszy zająca. W jaki sposób sobie to przygotowujemy? Przede